Leyd dwadzieścia cztery. W dzisiejszym filmiku odblokujemy nowego zadymiarza Kit. Nie za kredyty, ale za gemy. Bo patrzcie, tu je dostajemy i wystarczy, mamy.
Thrilled to be here. Really.
No i możemy odblokować nową legendę Kit.
Thrilled to be here.
No i super, mamy Kita.
Really.
Teraz epicki zadymiarz Stu będzie odblokowywany.
Sorry, got caught up in the moment.
Już dwie
Friends forever.
legendy mam. Dobra. I kupuję ten gadżet. Wyposażenie regeneracji. Dobra. I jeszcze tarczę. No i spróbujmy sobie zagrać właśnie Kitem. Tu jeszcze sobie polepszę. Dobra. Tu nic się nowego nie pojawiło, no to gramy. <coughs> Jak będę mieć gemy, to kupię tego skina westernowy Kit. Na swoim głównym koncie już nie odblokowałem Kita. Dobra. Myślę, że to wygrałem, bo to jak gram na pierwszej randze.
Don't start believing.
Dobra. To mamy wygraną. Taka jest animacja zwycięstwa. To gramy dalej. Już chyba pierwszego lutego wchodzi nowy karnet zadymiarski. No, w sensie ten
Did I smell tuna?
Year of the Dragon, czyli rok tygrysa. Tam będą trzy skiny do kita. Ale dzisiaj też będzie filmik, jak no w karnecie zdobywam skina, tam chyba Kiro Powlet, chyba coś z tych. O, i naskoczyliśmy.
O, i karton.
Ah,
A, już niestety ścinałem.
don't start believing.
Dobra.
Around, are you?
O, strzelili dobra gola. No to teraz ja muszę iść.
You aren't kidding around, are you?
Ja trochę najgorsze, że ten kit jest na blisko. A na blisko to tak... Hmm, nie lubię grać, zobaczcie.
Try to get over it. You aren't kidding around, are you?
Dobra.
Don't start believing. You aren't kidding around, are you?
Idziemy. Żebyśmy teraz strzelili, chociaż nie wiem.
Let's get physical.
Chyba ja nie strzelam.
Claws back to the internet.
<coughs> Minus jest, że jak Kit używa tego ulta, to można obrażenia zadawać.
Don't start believing.
Oj, no zobaczcie, teraz animację porażki. Tak rozciąga tą łuczkę.
Let's get physical. Physical.
Dobra. My się widzimy w następnych filmach. Pa!